Cześć! Dzisiaj w tym kilkuminutowym wideo chcę Wam przeczytać ostatni rozdział mojego e-booka Jak wychować dziecko zaradne finansowo. Ym, możecie także zapoznać się z początkiem i pobrać darmowy fragment, wstęp i pierwszy rozdział z linku, który znajdziecie w bio. Ostatni rozdział y, nazywa się Dekalog Przewodnika Finansowego i, y, i brzmi on tak. Tutaj będę teraz sobie zerkać, żeby Wam go przeczytać, więc wzrok mi będzie przez moment uciekał. Liczę na to, że przeczytanie tej książki wzmocni Was na drodze przewodnika finansowego i pozwoli na więcej zaufania do siebie i swoich kompetencji. Zawsze jednak mogą zdarzyć się sytuacje, w których ogarnie Was niepewność lub pomimo najszczerszych chęci coś pójdzie nie tak. I zamiast poczucia sukcesu możecie mieć wrażenie, że zawodzicie w swojej roli. A w głowie pojawia się wizja dorosłego, czterdziestoletniego dziecka, który jest nadal na waszym utrzymaniu. Poczucie chaosu jest dla mnie naturalną sytuacją w procesie zmian. Ono pojawia się, gdy rezygnujecie z pewnych utartych, choć nie zawsze działających pomysłów, a nowe jeszcze nie zostały yy, całkowicie wypróbowane. Zanim zmiany okrzepną, zanim nie przećwiczy się nowych umiejętności, wielokrotnie mogą pojawiać się w Was wątpliwości i wahania. Takich momentów nie da się uniknąć całkowicie. Warto więc wiedzieć, jak z nich wychodzić, by z większą pewnością wracać na drogę przywództwa. Na takie chwile przygotowałam poniższy dekalog. Możecie traktować go jako podpowiedź albo inspirację do stworzenia własnej listy. Chcę o pieniądzach rozmawiać z ciekawością i spokojem, by w naszej rodzinie były tematem jak każdy inny. Chcę pamiętać, że pieniądze są jednym z wielu sposobów na dbanie i radzenie sobie. Chcę pamiętać, że rozwój zajmuje czas i to, co mnie teraz martwi, może być tylko etapem, z którego dziecko wyrośnie. Chcę dostrzegać nawet drobne kroki, które dziecko robi na swojej finansowej drodze. Chcę pamiętać, że do rozwoju dziecko potrzebuje poczucia bezpieczeństwa, które w dużej mierze daje moja relacja z nim oparta na zaufaniu. Chcę pamiętać, że nawet jeśli zdarzy mi się mieć niepokojące myśli, zwątpić w siebie czy dziecko, to że nadal są to tylko moje myśli, które nie decydują za mnie, ani o tym, kim jestem.
Chcę dać sobie czas na odpowiedź, by w miarę możliwości reagować mniej impulsywnie, by przyjrzeć się swoim motywacjom. Chcę dbać o swój rozwój finansowy, by moje dziecko mogło też ode mnie się uczyć. Chcę dawać przestrzeń finansową dziecku, bo wiem, że sprzyja to poczuciu radzenia sobie. Także wtedy, gdy wiem, że wyda pieniądze inaczej niż ja. Chcę dbać o swój spokój, pamiętać o mojej wartości, na bieżąco dbać o swoją regulację, pamiętając o mocy łagodności dla siebie i dzieci. Chcę pamiętać, że mogę prosić o pomoc, szukać wsparcia dla siebie. I tym kończy się książka.